Lotnicza historia Polski. Sto lat temu w polskim lotnictwie. Sto lat temu we Lwowie jedenaste Gimnazjum zwołało wiec rodzicielski i wybrało komitet, który po porozumieniu z Departamentem czwartym Ministerstwa Spraw Wojskowych zadecydował o ufundowaniu armii samolotu jedenastego Gimnazjum imienia Śniadeckich. Stosownie do planów wiosną tysiąc dziewięćset dwudziestego piątego roku komitet miał zamówić szkolnego Hanriota H D czternaście. Zjawisko fundowania samolotów dla Wojska Polskiego zyskało w połowie lat dwudziestych na popularności. Na nic zdawały się trzeźwe komentarze, że samoloty są wrażliwe i szybko ulegają zużyciu. Do społeczeństwa najmocniej przemawiały tego rodzaju namacalne przykłady wspierania polskiego lotnictwa. Lotnicza historia Polski.